Kamionkowe arcydzieła można podziwiać w Muzeum Ceramiki w Bolesławcu, powstałe dzięki działalności słynnej niegdyś na całym świecie Bolesławieckiej Zawodowej Szkoły Ceramicznej.
To jest kolejny etap naszego dużego projektu Nowoczesne Muzeum, finansowanego w ramach projektu współpracy transgranicznej Polska-Saksonia. Jest to projekt, który jak gdyby jest kontynuacją tego, co pokazywaliśmy w grudniu. W grudniu pokazywaliśmy ceramikę bolesławiecką z szesnastego i siedemnastego wieku. Tym razem skupiliśmy się na pokazaniu najpiękniejszych arcydzieł bolesławieckiej ceramiki, które powstały w pierwszej połowie dwudziestego wieku, przede wszystkim tak zwanego stylu secesji i międzywojnia, czyli Art Deco.
Nie byłoby tego projektu, gdyby nie owocna współpraca z wieloma muzeami z terenu Niemiec i z Polski, ale także z lokalnymi kolekcjonerami, którzy udostępnili na potrzeby projektu i wystawy wiele eksponatów ze swoich kolekcji. Kolekcjonerzy zdobywali je latami.
Zainteresowałem się tą sprawą trzydzieści lat albo czterdzieści lat później. Dopiero kiedy wylądowałem ze swoją rodziną w Nowogrodźcu. Kupiłem tutaj dom i zainteresowałem się ceramiką bolesławiecką. Wcześniej wiedziałem, że taka ceramika jest, nawet yy, oglądałem zbiory tutejszego muzeum, ale tak jakoś nie zainteresowałem się tym. Dopiero jak moje dzieci zaczęły podrastać, a szczególnie syn, który się interesował od małego, starałem się go ukierunkować, żeby się zainteresował ceramiką bolesławiecką.
Przyjemność zobaczyć swoje eksponaty na wystawie.
No na pewno. Duża przyjemność i wychwycić jakieś rodzynki, które nie były jeszcze znane. Udostępnić na, do oglądania dla ludzi, nie?
To są przede wszystkim eksponaty Bolesławieckiego Muzeum Ceramiki. Bardzo duże kolekcje to są naszych bolesławieckich kolekcjonerów, ale bardzo cenne obiekty też przyjechały z niemieckich muzeów i to mówię o największych muzeach, takie jak Muzeum w Norymberdze, Muzeum w Lipsku czy słynne Wielkie Muzea Berlińskie. Tak naprawdę jest tu już, nie wspominając o wielkich muzeach w Polsce, o Muzeum Narodowym we Wrocławiu, Warszawie, Krakowie, tak naprawdę jest tutaj, jak mówią Francuzi, crème de la crème, czyli najlepsze z najlepszych.
Efektem projektu jest także katalog, w którym prezentowanych jest sześćset pięćdziesiąt eksponatów. Na wystawie można ich zobaczyć ponad półtora tysiąca.
Prezentują one wszystkie możliwe dekoracje, wzory, formy, także dla wszystkich tych, dla których bolesławiecka ceramika jest czymś ważnym, bliskim sercu, myślę, że taką książkę powinien właściwie w bibliotece posiadać.
Niegdyś wypożyczenie dwóch przedmiotów z jakiegokolwiek muzeum na zachodzie było praktycznie niemożliwe, jeżeli się nie miało bezpośrednich jakichś takich bardzo serdecznych kontaktów albo takich kontaktów zupełnie zakamuflowanych. Ja jestem zachwycony tym, co się tutaj dzieje.
Oglądając aktualną wystawę w Muzeum Ceramiki, okazuje się, że bolesławiecka ceramika to nie tylko te najbardziej znane użytkowe naczynia w stempelki. To niejednokrotnie arcydzieła, a tworzący je przed przeszło stu laty artyści ceramicy wyznaczali światowe trendy.
Owszem, dekoracja stempelkowa, możemy być z niej dumni, ale możemy być dumni z wielu innych obliczy. Tak naprawdę oblicza bolesławieckiej ceramiki są wielorakie I to nie tylko stempelki i nie tylko brązowe gładkie naczynia, ale też naprawdę fantastyczne, ekskluzywne, bardzo eleganckie obiekty o najwyższej randze artystycznej, nie tylko w Europie, ale i na świecie. Warto przypomnieć, że ta ceramika otrzymywała nagrodę chociażby na wystawach światowych Saint Louis w Stanach Zjednoczonych czy na wystawie światowej w Brukseli na początku dwudziestego wieku, czyli naprawdę należała do najlepszych na świecie.
Tą światową wystawę można oglądać jeszcze tylko do trzydziestego czerwca w Muzeum Ceramiki przy ulicy Kutuzowa w Bolesławcu. Dla najmłodszych zwiedzających przygotowano ścieżkę pedagogiczną ze stanowiskami umożliwiającymi naukę przez zabawę.